Masz prawdziwych przyjaciół? Jeśli musiałeś się przez chwilę nad tym zastanowić, to znaczy, że odpowiedź brzmi nie. Brutalna rzeczywistość jest taka, że zdecydowana większość ludzi nie ma prawdziwych przyjaciół. Często myślimy, że ktoś jest naszym najlepszym przyjacielem, ale to nie jest prawdziwa przyjaźń. To, że ktoś stoi obok, wcale nie oznacza, że jest po twojej stronie. Ten odcinek może zranić twoje uczucia, więc jeśli nie potrafisz poradzić sobie z prawdą, pooglądaj sobie jakieś słodkie kotki. Oto trzy znaki, które pokazują, że nie masz prawdziwych przyjaciół. Numer 1. Brak zasad. To przerażające, jak wielu ludzi dobiera sobie znajomych, nie opierając się na żadnych kryteriach. Osoba, z którą tylko grasz na konsoli, nie jest twoim przyjacielem. Osoba, z którą chodzisz na imprezy, nie jest twoim przyjacielem. Nawet ktoś, kogo znasz od bardzo dawna, niekoniecznie musi być prawdziwym przyjacielem. To błąd, który popełnia każdy. Wiem, że wydaje się, że jesteście przyjaciółmi, ale oni nie są twoimi przyjaciółmi. Wszyscy jesteście przyjaciółmi tego samego narkotyku. Ten narkotyk może być czymkolwiek. Nie ma znaczenia, czy to palenie marihuany, plotkowanie o ludziach, czy gry komputerowe. Nie ma znaczenia nawet jeśli to dobry nawyk, jak wspólne ćwiczenia. Zadaj sobie pytanie, gdybyś przestał angażować się w działalność lub nawyki, które sprawiły, że się zaprzyjaźniliście, czy nadal bylibyście przyjaciółmi? Prawda jest taka, że w każdej innej epoce w historii mężczyźni wiedzieli, że wybieranie złych przyjaciół dosłownie mogło ich zabić. Nie mogli sobie pozwolić na nieostrożne wprowadzanie przypadkowych ludzi do swojego najbliższego kręgu znajomych. Musieliście dzielić kodeks honorowy i zasady, którymi kierowaliście się w życiu. Dziś, gdy to mówię, ludzie patrzą na mnie jak na kosmitę. Słuchaj, ludzie przestali wybierać przyjaciół na podstawie wartości i zasad. Dlatego często cierpią. Być może słusznie. Jeśli wybierasz przyjaciół tylko na podstawie wspólnych uzależnień, zasługujesz na konsekwencje. Nawet jeśli ktoś w najgorszy z możliwych sposobów wbija nóż w plecy, ty też ponosisz za to odpowiedzialność. Nie możesz nazwać kogoś zdrajcą, skoro nigdy nie pomyślałeś o tym, czy macie takie same wartości. W tej sytuacji nie ma zdrajcy. Jest tylko głupiec, który pozwolił sobie na nieuwagę. Prawda jest taka, że twój przyjaciel może się od ciebie różnić niemal pod każdym względem, pod warunkiem, że dzielicie te same podstawowe zasady i wartości. Pomyśl o twoim najlepszym kumplu, a ja zadam kilka pytań. Czy możecie liczyć na wzajemne wsparcie w każdej sytuacji i czy walczylibyście za siebie do ostatniego tchu? Tchórzostwo jest niedopuszczalne. Jeśli ktoś, kogo nazywasz przyjacielem, jest tchórzem, prędzej czy później cię wyda. Gdy ty i twoi fałszywi przyjaciele dobrze bawicie się przy kieliszku, wszystko jest super. Mniej zabawnie robi się wtedy, gdy jesteś śmiertelnie chory, a oni bawią się bez ciebie.
Rzecz jasna, nie chodzi tylko o twoje oczekiwania. Dla swojego przyjaciela powinieneś być gotów pójść na koniec świata. Teraz każdy będzie mówił, że jest lojalny, ale same słowa nic nie znaczą. Gadanie nic nie kosztuje. Tak naprawdę osoby, które uważasz za bliskie, już dawno miały okazję to udowodnić. Musisz zwracać uwagę na pewne rzeczy. Z pozoru drobne. Czy jesteście wobec siebie brutalnie szczerzy, nawet jeśli prawda może zaboleć? Jednocześnie zadaj sobie pytanie, czy nigdy nie poniżacie się nawzajem przed innymi ludźmi? Jak radzicie sobie z dziewczynami? Czy byliście wobec siebie lojalni bez względu na to, ile pieniędzy jest w puli? To pytania, na które ty i twój przyjaciel powinniście udzielić tej samej odpowiedzi. Jeśli wasza przyjaźń opiera się tylko na wspólnej zabawie lub wspólnym interesie, tej przyjaźni brakuje fundamentu. Łączą was używki lub korzyści. To najniższy poziom relacji. To nie jest przyjaźń. Nigdy o tym nie zapominaj. Numer 2. Wymiana wartości. Większość ludzi nie jest gotowa na usłyszenie tego wprost, ale każda relacja to pewien rodzaj transakcji. Najczęściej im więcej wartości wymienia się między sobą w przyjaźni, tym relacja jest lepsza i bardziej trwała. Jeśli instynktownie próbujesz temu zaprzeczyć, szanse na to, że twoi kumple są fałszywi, są dość wysokie. Weźmy na przykład dwóch przyjaciół, którzy dzielą te same podstawowe zasady. Nazwijmy ich Kamil i Krzysiek. Kamil to bardzo dobry słuchacz i mądry facet. Powiedzmy, że jest też zabawny i dobrze radzi sobie z kobietami. Krzysiek jest bardzo wysportowany i skoncentrowany na biznesie. To człowiek czynu. W tej relacji zachodzi wymiana wartości. Krzysiek odwiedza Kamila, by porozmawiać o życiu lub problemach, które go trapią, lub po prostu by się dobrze bawić. Kamil z kolei staje się mocniejszy zarówno fizycznie, jak i finansowo, korzystając z rad Krzyśka. Oferują sobie wzajemnie różne formy wartości, co wzmacnia ich przyjaźń. Wartości, jakie między sobą wymieniacie, nie muszą być takie same. Załóżmy, że Krzysiek ma przyjaciela podobnego do siebie. Mogą się wzajemnie motywować, by stawać się silniejszymi i jeszcze więcej zarabiać. W końcu żelazo ostrzy się żelazem. Nie ma znaczenia, czy wymieniacie różne formy wartości, czy są do siebie podobne. Najważniejsze, aby się wymieniać wartościami, które was rozwijają. Im więcej takiej wymiany, tym lepiej. Numer 3. Fałszywi przyjaciele. To rzadkie, ale niektórzy przyjaciele naprawdę są wężami, diabłami w ludzkiej skórze. Jak wspomniałem wcześniej, w większości przypadków po prostu nie zastanawiamy się nad czyimś systemem wartości, dlatego możemy winić tylko siebie. Od czasu do czasu można jednak spotkać osobę, która udaje, że jest do ciebie podobna. Zachodzi też wymiana prawdziwej wartości, ale w głębi duszy są tylko śliskimi wężami, którzy próbują zaskarbić sobie twoje zaufanie.
Można o nich pomyśleć jako tajnych agentach. Działają pod przykrywką, a ich zadaniem jest zdobycie zaufania rozpracowywanej osoby, zanim przejdzie do ataku. Dokładnie tak zachowują się niektórzy ludzie, których możesz spotkać na swojej drodze. Tacy ludzie doskonale wiedzą, że nie mogą od razu ujawnić swojej nienawiści lub niechęci, więc zamiast tego proponują przysługi i się przymilają. Niestety czasami za dobrymi uczynkami mogą ukrywać niecne zamiary. Fakt, że ich uczynki są dobre, nie oznacza, że mają dobre serce. Gdy już zdobędą twoje zaufanie, a ty opuścisz gardę i stracisz czujność, mogą wyprowadzić swój cios. Dlatego tak zwani dobrzy kumple i rodzina często ranią najbardziej. Niektórzy z nich po prostu nie mieli wobec nas dobrych intencji. Nie zrozum mnie źle. Nie twierdzę, że ludziom nigdy nie można ufać. Nie mówię też, że każdy, kogo znasz, prędzej czy później cię zawiedzie. Na świecie są naprawdę wspaniali ludzie, którym możesz zaufać. Zawsze jednak powinieneś być czujny i samemu również być dobrym przyjacielem. Może nadejść okres w twoim życiu, w którym zostaniesz sam. To zawsze będzie zdecydowanie lepsze niż otaczanie się fałszywymi ludźmi. Zostaw miejsce tym dobrym, bo prędzej czy później wasze ścieżki się przetną. Gdy już to się stanie, odtrącenie ich byłoby głupie. Nawet jeśli masz złe doświadczenia z fałszywymi przyjaciółmi. Żelazo ostrzy się od żelaza, pamiętaj. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka do końca. Daj znać w komentarzu, czy masz jakieś doświadczenia z fałszywymi przyjaciółmi. Przy okazji nie zapomnij okazać odrobiny miłości, klikając w łapkę w górę. Do usłyszenia.